Pięknie. O nie, nie zdara ze mnie. Byłabyś tak miła i to podniosła?
Pewnie.
Świetnie. Zrób to powoli. P, p, p. Wolniej. Wspaniale. Grzeczna dziewczynka. Więc teraz zrobimy to jeszcze raz. Tylko zdejmij ubranie.
Przepraszam, ale nie zrobię tego.
Dlaczego?
Odpowiedź jest w moim C V świrze.
O, dobry wieczór. Jak poszła rozmowa?
Fatalnie.
Fatalnie.
Mówiłem ci, że nikogo nie potrzebuję. Radzę sobie świetnie.
Henry, dosyć już tego. Proszę mu wybaczyć. Naprawdę potrzebna mu pomoc.
Nie chcę żadnej pomocy.
Sama widzisz.
Lepiej stąd uciekaj, maleńka. Bo mogę zamienić twoje życie w piekło.
Wie pan co? Wezmę tę pracę. Lubię, gdy jest gorąco. Ten ekscentryczny milioner myślał, że będzie moim koszmarem, ale nie wiedział, kim naprawdę jestem i jaki mam plan. Mam na imię Maja, a to moja historia.
Tak się cieszę, że zostałaś.
W porządku. Potrzebuję tej pracy, więc...
Niech to. Pora obiadu.
Co?
Włóż to.
Co? A po co mi one?
O, wkrótce się dowiesz.
Okej. Niedogotowane.
Proszę, kochanie.
Brokuły? Wiesz, że ich nienawidzę! I dziwnie pachną. Nie zamierzam ich jeść.
Nie wiem nawet, co to jest. Co na obiad?
Teraz musimy to wszystko posprzątać i zrobić coś nowego.
Nie, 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 Lorraine, zajmę się tym. Henry i ja wszystko posprzątamy.
Co ty robisz? Czy ty, zwa- czy ty zwariowałaś?
Hej! Skoro pan je potłukł, musi pan posprzątać.
Lorraine, ona jest stuknięta. Chcę, żebyś... Chcę, żebyś ją zwolniła natychmiast!
Myślę, że należy ci się dzisiaj premia.
Lorraine, nie bawi mnie to! Lo- Lorraine! Wracaj tu!
Dlaczego siedzi pan po ciemku?
Zgaś to światło. Już!
Dobrze, dobrze. Jeśli nie lubi pan światła, mógł mi pan o tym powiedzieć wcześniej.
Nie, nie lubię takich ludzi jak ty. Wyjdź i daj mi spokój.
Kto jest na tych zdjęciach? Byłe służące?
Nie dotykaj ich!
Miał pan kiedyś taki motor?
To nie twoja sprawa.
I potrafi się pan uśmiechać. Proszę wyznać prawdę. To robota Photoshopa?
Zostaw moje rzeczy, proszę!
Niech pan wrzuci na luz.
Luz? Co masz na myśli? Masz pojęcie, jak wyglądało moje życie, zanim to wszystko się stało? Byłem królem w mieście, rozumiesz? Imprezy, auta, motocykle, podróże dookoła świata. Piękna żona, a teraz to przeszłość.
Cóż, przynajmniej piękna żona pozostała.
Ale chciałbym, żeby odeszła.
Dlaczego pan tak mówi? Chcę znać jakiś powód.
Tak, to Tony.
Co? Szlag. Przepraszam, ja we...
Proszę, nic już nie mów. Nie obchodzi mnie, co o tym myślisz. Nic, co powiesz, nie sprawi, że poczuję się lepiej. Naprawdę. Chcę, żeby ona odeszła, a ty razem z nią i żebyście wszyscy dali mi w końcu spokój i zostaw mnie samego, dobrze?
Teraz pojęłam, dlaczego chciał, żeby ona odeszła. Ale musiałam zrobić coś, by nie zechciał pozbyć się również mnie. Pan mnie potrzebuje,
Naprawdę? Dlaczego?
bo jestem niezwykła.
Niezwykła. Mogę zatrudnić każdą służącą.
Tak, ale żadna z nich nie zrobi tego. A... O, momencik.
Nie, nie, proszę, proszę nie.
Pan... Co? Prosił pan o striptease. Pomoże mi pan?
No dobrze.
Dzięki.
Ale że co? <laughs> Okej.
Uuu!
<laughs> To, to niezły taniec.
O!
Wow. Wybaczcie, zostawiłam telefon.
Hej, Lo- Lorraine, zaczekaj!
Hej, zaraz!
Lorraine.
Lorraine, to nie jest tak, jak myślisz.
Czyżby?
Tak, nie wyciągaj pochopnych wniosków. Ty też nie jesteś święta.
Uspokój się, jest okej. Właściwie to jestem ci wdzięczna.
Więc dlaczego się pakujesz?
Ponieważ właśnie takiej osoby szukałam. Czekaj. To pensja za kolejne trzy miesiące. <laughs> W końcu mogę się stąd wyrwać. Dasz wiarę?
Co?
Właściwie Henry podpisał zgodę na eutanazję. Postanowił odejść z godnością. Więc za trzy miesiące będziesz wolna, tak jak ja.
Typowa Lorraine, he? Dalej, pójdź na łatwiznę jak zawsze. Baw się dobrze z Tonim.
O, Henry, nie próbuj robić ze mnie potwora. To nie moja wina, że roztrzaskałeś motocykl i jeździsz na wózku. To, że twoje życie się skończyło, nie znaczy, że moje też musi. Jestem kobietą. Tak, stuprocentową. I nie zamierzam wieść tak żałosnego życia. Żegnaj.
Myślałem, że moje serce umarło razem z władzą w nogach dawno temu. Ale myliłem się.
Henry przestał cokolwiek jeść i nie chciał nawet otworzyć mi drzwi. Miałam jednak nadzieję, że znów nabierze chęci do życia. Krzyczałam i błagałam go, ale nic nie działało. Ciągle milczał, łamiąc mi tym serce. Wtedy zrozumiałam, że najwyższa pora wyjawić mu mój sekret. Było mi strasznie wstyd.
Wtedy mama powiedziała, żebym nie biegała bez majtek.
Już, wystarczy. Mam dość tych bezsensownych opowiastek. Już. Odejdź stąd i zostaw mnie w spokoju.
Nie, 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 nie odejdę. Mam więcej takich historii i zamierzam je panu opowiedzieć.
Czego jeszcze nie zrozumiałaś? Nie chcę dłużej żyć. Nie w ten sposób, jasne? Nie chcę głupiej służącej z głupim imieniem Maja. Zostaw mnie w spokoju!
Po prawdzie to nie jest moje imię i nie jestem służącą. Czy choćby spojrzał pan na moje C V?
Nie. A co?
Jeśli chce się pan dowiedzieć, kim jestem, to proszę pozwolić mi tu zostać.
Zaczekaj i powiedz, kim jesteś.
A, a.
Muszę wiedzieć, mów zaraz!
Widzimy się jutro, Henry.
Aha. Cóż, pół roku badań. Zgodnie z twoją tezą, nie można utrzymać przy życiu kogoś, kto tego nie chce, stosując manipulację psychologiczną.
Tak, niestety to niemożliwe.
Nie ma żadnej innej możliwości?
Hmm, myślę, że jest.
Ciekawe. Jakaż to?
Miłość?
Zamierzasz zbadać to osobiście?
Szczerze mówiąc, robię to już od jakiegoś czasu, profesorze.
To nieprofesjonalne. Dobrze, w takim razie czekam na nowe wnioski z badań nad tą nową tezą. Panno Martins. Powodzenia.
Dziękuję i wesołych świąt. Juhu!
I co? Zdałaś?
Tak!
O, fantastycznie! Chodź no.
No. Uh!
Pora kupić prezenty świąteczne dla wszystkich.
Dobrze? Nawet w najgorszych momentach życia, gdy sytuacja wydaje się być bez wyjścia, ciemność rozświetli światełko miłości.